A w dzisiejszym filmie gadająca rybka, gadający chyba jeleń to był i panczujący się pies z kotem. No. <laughs>
And you'll never fuck her either because you disgust her.
Shush.
Yeah, shut up, cat.
Pewnie zastanawiacie się, czy my nadal jesteśmy na galerii horroru. Otóż okazuje się, że tak, a w to wszystko jeszcze Ryan Reynolds, który no za specjalnie w horrorach nie grywa, chociaż grał oczywiście w remake'u Amityville. Natomiast właśnie dzisiaj do czynienia będziemy mieli z trochę thrillerem, trochę czarną komedią, zahaczającą o horror, bo będzie tutaj chociażby tematyka seryjnego mordercy, ale też i takie mocne, gorowe sceny. Natomiast zaczerpniemy również trochę dramatu, tak więc jest to na pewno wieloskładnikowy, wielogatunkowy film, który ciężko tak jednoznacznie zaszufladkować, ponieważ wpada on w wiele tonów. Natomiast właśnie głosy. Nasz główny bohater słyszy takowe i dlatego gada do niego kot, dlatego gada do niego pies.
Cat food's in the kitchen, Jerry, and I can't open the can. I don't have thumbs.
Pretty bad situation, buddy.
I know.
You are both so fucking naive.
No w każdym razie jest to materiał z dedykacją dla So Brave, So Stupid. Dziękuję tutaj dla autorki tejże polecajki za kolejny miesiąc wsparcia i rzecz jasna gadamy sobie spoilerowo. Film ma 11 lat, tak więc jeżeli go jeszcze nie znacie, to w sumie warto nadrobić. Zapoznajcie się najpierw z tym filmem, a możecie potem po prostu nadrobić materiał, no chyba że spoilery wam nie przeszkadzają. Reżyserką tego filmu jest niejaka Marjane Satrapi i istnieje spora szansa, że źle to nazwisko i imię może też wymówiłem. No w każdym razie jest to kobieta, która odpowiadała też za reżyserię dramatu biograficznego o Skłodowskiej. To był taki film z 2019 roku, który w oryginale zwał się Radioactive. No i nie oglądałem też tego filmu, w ogóle nie oglądałem żadnego jej filmu, więc ciężko mi się odnieść jakkolwiek do twórczości właśnie. Natomiast jeżeli chodzi o scenarzystę tutaj, no to jest nim niejaki Michael R. Perry, który był na przykład współscenarzystą Paranormal Activity 2. Poza tym też nie za specjalnie znam tego twórcę, ale mniejsza już o to, przejdźmy sobie do fabuły. Ja ją pokrótce zarysuję, szczególnie dla tych, co nie pamiętają bądź filmu w ogóle nie widzieli. No więc naszym głównym bohaterem jest gość cierpiący na schizofrenię paranoidalną. Pewnie to chyba nie było wyszczególnione dokładnie, natomiast Właśnie słyszy tytułowe głosy. Jest to Jerry, no i jest on w średnim wieku kolesiem po prostu i ta postać odgrywana właśnie przez Ryana Reynoldsa. No w każdym razie w fabule tego filmu jest on pracownikiem fabryki. Generalnie można powiedzieć, że pracuje na magazynie. No i spodobała mu się jedna panna o imieniu ironicznie Fiona, bo faktycznie ładna kobieta, jak myślę o Fionie, no to wiadomo, każdemu się pewnie kojarzy ta brzydsza wersja <laughs> Fiony, po prostu nie ta po północy. No i mimo tego, że właśnie on jest magazynierem, a ona pracuje w księgowości, to i tak mieli okazję kilka razy się tam przeciąć, więc jakoś zagadali. On bardzo by chciał się umówić z nią na randkę. Tam też są inne babeczki w księgowości i z kolei druga jest nim faktycznie zainteresowana, bo ta Fiona to niekoniecznie, no to tak zagadała z nim w sumie trochę, nawet nie wiem czy z przymusu, ale tak od niechcenia, ale inna faktycznie by z nim na tę randkę poszła, tylko że z kolei on, no nie jest zbytnio nią zainteresowany. Generalnie tutaj całość obsady, jeżeli chodzi o aktorów, no to dosyć rozpoznawalne twarze. Właśnie ta druga księgowa to na przykład w Zmierzchu grała, ale grała też w Księgowym. No i sęk w tym, że poszedłby na randkę z tą Fioną może i nawet, pomijając to, że go wystawiła, no ale później on w deszczu ją odbiera gdzieś tam po drodze, jak ona wraca z jakiegoś lokalu i no właśnie, mógłby ją podwieźć i to robi, bo wiadomo, no przemoknięta kubita, a ona mu się podoba, no to mimo, że go wystawiła, to on i tak ją podwiezie. <laughs> Tylko że jest taki mały szkopuł, no gość ma schizofrenię i potrącił właśnie chyba jelenia jakiegoś. Też nie byłem pewny, jak na początku mówiłem o tych zwierzakach, ale chyba jeleń, nieważne. Sęk w tym, że ten rzekomy jeleń też rzekomo zaczyna do niego gadać i mówi: dobij mnie, dobij mnie, i on nie zasłużył na takie cierpienie. <laughs> No i on faktycznie go dobija, tylko prawdopodobnie tam już nie było czego dobijać. I no ta Fiona tak patrzy, co się dzieje w ogóle i ucieka, bo myśli, że ten typ jest rąbnięty. No tak bardzo mocno oczywiście upraszczając temat, można by powiedzieć, że jest rąbnięty, ale jest po prostu chory i przy okazji jest to dosyć smutna historia, mimo że faktycznie wpada w te tony czarnej komedii, to ona jest też depresyjna momentami po prostu. Cała ta, no właśnie nie forma akurat w tym wypadku, ale cała ta historia moim zdaniem jest faktycznie taka przygnębiająca czasami. No i on ją tam goni, a właściwie to biegnie za nią, żeby powiedzieć: oj, nie uciekaj, no niechcący tam się wydarzyło, co się wydarzyło, mieliśmy wypadek, musiałem dobić to zwierzę, żeby nie cierpiało. Tylko on wszystko widzi inaczej niż większość ludzi, a przynajmniej na ogół. No i niestety, niestety, jak chce powiedzieć Fionie, co tu się naprawdę wydarzyło, to upada na nią z nożem w ręku i tym nożem ją godzi i Fiona nie żyje. No i tak rodzi się nam seryjny morderca. Jest to bardzo nietuzinkowe podejście do tematu, bo na ogół jak oglądamy filmy, seriale o seryjnych mordercach, to rzadko jest tak, że Jest jakiś schizofrenik gadający z kotem, z psem, który zamordował w sumie to przypadkowo, ale no właśnie, potem dalej głosy popychają go ku robieniu różnych rzeczy i nie zawsze są to rzeczy pozytywne. I zanim jeszcze w ogóle do tego profilu seryjnego mordercy, bo on tak właśnie trochę przypadkiem w to wszedł, można powiedzieć w skrócie myślowym, ale później sytuacja była tak rozgrywana, że gdyby nie zamordował kolejnych osób, no to mógłby szybciej zostać złapany, o ile w ogóle, ale wracając do głosów, to absolutnym mistrzostwem tutaj scenariusza głównie jest napisanie czy rozpisanie linijek, które rzekomo wypowiada kot, a tak naprawdę po prostu Ryanerem polecimy wszyscy i odlecimy z tej planety w końcu. Nie. Tak naprawdę Ryan Reynolds wypowiada i kwestię kota, i kwestię psa, i tych innych zwierzaków.
Well, fuck me. I'm an asshole. I apologize, man. You were right.
Natomiast tutaj mamy taki specyficzny podział, bo pies akurat jest tym dobrym, jest tym miłym, on daje fajne rady. Natomiast kot jest takim behemotem, jest dosłownie Lucyferem z piekła rodem i on rzuca takie punche, a że sam mam dwa koty, no to po prostu ja mam wrażenie, że mój kot jak się na mnie patrzy, to czasem też myśli takie rzeczy, tylko że no z jego ust wydobywa się miał, bo nie mam schizofrenii albo bo po prostu nie umie mówić ludzkim językiem.
I totally agree.
Well, me out of that.
Natomiast jest to groteska w czystej postaci, ale też przede wszystkim beka akurat w tym wypadku, jak na przykład kot mówi, że dawaj żryć, bo jak nie, to ci jebnę. No tam są takie różne dialogi, ja teraz parafrazuję oczywiście jakieś losowe zdanie, ale to była taka wisienka, mam wrażenie, tego filmu, która pojawia się kilkukrotnie, więc tych wisienek tutaj jest w sumie sporo. Natomiast to jest tak dobrze napisane, że akurat chyba najlepiej w ogóle w tym scenariuszu. I jak panczuje psa, i jak panczuje tego naszego głównego bohatera, i w ogóle to, że jest takim złolem kotem. No często się memuje tak, że koty to są takie lucyfery i coś w tym jest.
Yours, Jerry. Go get rid of the fucking body, dipshit.
I'm evil.
No, you're not. I've killed things on purpose, Jerry.
Gdybym miał oceniać ten film tylko i wyłącznie za zachowania, ale szczególnie linijki dialogowe kota właśnie, to dałbym mu 10 na 10 bez żadnego wahania, bo miodzio po prostu miałem taką bekę na tym niejednokrotnie, jajca jak berety powiedziałbym. Piesek fajnie go kontrastował, więc tutaj też okej, natomiast im dalej ten nasz główny bohater wpadał w te żądze mordu, to tym coraz bardziej piesek zmieniał zdanie i to też jest fajne, że to nie jest tak jakoś jednowymiarowo napisane, że po prostu sobie gadają, bo on to słyszy, czyli właściwie nie gadają, tak, ale w jego głowie się cały czas dzieje. Aczkolwiek, no tak, piesek mówi przy pierwszym razie, dobra, no niechcący to się wydarzyło przy tym pierwszym morderstwie, ale w sumie jesteś dobrym człowiekiem. No ale jak już nasz główny bohater ma trzecią głowę w lodówce odciętą, no to pies ma takie, nie no, wiesz co, kot, ty miałeś chyba rację. I to też jest piękny moment, gdzie ten Pies przyznaje w końcu rację kotu, temu wiecie, behemotowi. <laughs> Nie miał tak na imię, ale szkoda, mógłby mieć.
And I said, no, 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 you're a good boy.
Yeah, I remember. So what?
I've changed my opinion.
No w każdym razie ja to sobie tak opowiadam, jakoby to była oczywiście beczka, jajca i tak dalej, bo rzeczywiście są tutaj te momenty takie ironiczne, satyryczne, może nawet trochę, czy po prostu rodem wyjęte z czarnej komedii. Niemniej jednak przedstawiają gigantycznie poważny problem i no właśnie to, co wspomniałem już wcześniej, z trochę nietuzinkowej perspektywy problem chorego człowieka, ale też problem generalnie schizofrenii czy schizofrenii paranoidalnej, no bo raczej filmy, które opowiadają o wszelakiej maści chorobach, zaburzeniach, robią to albo na poważnie, albo przynajmniej nie w takiej formie, jaką ja tutaj widziałem. No nie widziałem dawno przynajmniej jakiegoś filmu, gdzie kot chodzi i rzuca punchami, o ile to nie była jakaś, wiecie, już taka typowa rasowa komedia od A do Z, taka głupkowata jakaś właściwie, nie tak jak tutaj, gdzie mamy tylko elementy tej komedii, no tutaj bardziej czarnej komedii, aczkolwiek rzeczywiście przedstawiamy problematykę i chorobę człowieka z takiej bardzo ludzkiej perspektywy, bo na ogół jak obserwujemy takich ludzi, czy nawet jak są o nich filmy, no to wiadomo, że one starają się tam trochę rozszerzać perspektywę, natomiast raczej przedstawia się ich jako tych złych. No i że oni są odklejeni od rzeczywistości, robią złe rzeczy, mordują. No i jasne, nasz główny bohater robi te rzeczy i nie da się temu w ogóle jakoś tutaj zaprzeczać, tylko sęk w tym, że my widzimy, iż po prostu bardzo mocno go to zjada i on wręcz walcząc z tymi głosami, nawet za specjalnie to nie chce tego robić. Gdyby, może nawet nie tyle nie ta choroba, bo on ją już po prostu ma, to się dzieje, to się wydarzyło. Zresztą najprawdopodobniej odziedziczył tę chorobę, bo widzimy, że jego matka też miała schizofrenię. Mamy flashbacki do dzieciństwa, gdzie ojciec, no to było podejście do wychowania rodem, słuchajcie, zza komuny, czyli cisnął i po dziecku, i po żonie, że ma dwóch psycholi w domu, tam była przemoc. Ta matka już na pewnym etapie nie wytrzymała i tam toczyły się też dramatyczne, różne, przeróżne wydarzenia wokół tego. Koniec końców, no niestety matki już potem nie było z tym chłopcem, więc on w ogóle nie miał prawa się jakoś odnaleźć w tej rzeczywistości, bo nie miał żadnego wsparcia. No i właśnie, choroba istnieje i jest, ale gdyby to była leczona choroba, to zapewne to by się nie wydarzyło. I okej, on ma tutaj psychiatrę w tym filmie, panią psychiatrę, i pojawia się na wizytach, tylko główny problem jest taki, że on nie chce brać leków. On odstawia te leki, bo wręcz woli, żeby ten pies do niego gadał, żeby ten kot do niego gadał. Nawet jak rozumie, że te głosy są tylko w głowie, to on i tak woli z nimi zostać. Co to znaczy? To znaczy, że woli odstawić leki, żeby coś tam do niego gadało, żeby nie czuć się samotnym. I to też jest ogromny problem. Natomiast rzecz jasna brać te leki powinien. Ale okłamuje tą panią psychiatrę i po prostu mówi, że bierze, albo że czasem bierze, albo że już teraz to na pewno będzie brał, I no niestety dochodzi do tego, do czego dochodzi, więc tak, jak troszeczkę oddzielimy całą tę problematykę od przynajmniej częściowej formy, jaką jest tutaj czarna komedia, to widzimy głęboką, naprawdę solidną i traumę, i po prostu gościa, który nie jest w stanie sobie z tym poradzić, albo nie chce nawet sobie w pewnym sensie z tym radzić, bo nie chce tych leków przyjmować. No to ciągnie za sobą oczywiście rzeszę już najgorszych możliwych konsekwencji, takich, że no giną ludzie, więc ciężki temat, ale no poza tym wszystkim oczywiście w tej formie jest też trochę zabawy i formą właśnie, i dialogami, i konwencją, gdzie no to nie jest tak do końca na poważnie, dlatego trochę ciężko się odbiera ten film, albo też ciężko się o nim mówi w takiej jednoznacznej formie, czy w takim jednoznacznym wymiarze, bo tutaj jest dużo. Tak samo jak tych gatunków jest kilka, tak samo jest kilka po prostu, wydaje mi się, spojrzeń na tę historię i mam wrażenie, że można by ją oceniać i całkowicie bez tej czarnej komedii i można by ją oceniać z kolei głównie jako zabawę, ale można też i chyba wypada pośrodku to zrobić, no bo skoro mamy mnogość gatunków, no to okej, mimo iż jest taka, a nie inna problematyka, no to my też po prostu patrzymy na film jako na daną konwencję, a konwencją jest to, że i na poważnie, i śmiesznie, i różnie w ogóle, więc w takich też aspektach no muszę ten film rozpatrywać.
So go around killing people? I like people.
Aye. Fuck the dog.
Co do jeszcze takich moich ogólnych wniosków na temat całości filmu, to ja nie uważam, by był to jakiś nieziemsko ciekawy projekt, natomiast akurat był taki punkt przełomowy, gdzie ktoś z zewnątrz w końcu, czyli jacyś inni ludzie poza naszym głównym bohaterem, psem i kotem, dowiedzą się, co tu się faktycznie dzieje, no bo nasz główny bohater Jerry mieszka sam, chodzi do tej roboty, idzie powiedzmy na tę randkę, ale w sumie to nikt nie wie, co się takiego dzieje i w ogóle bardzo późno wychodzi na światło dzienne informacja, że ta Fiona została zamordowana. Ta druga księgowa przychodzi niespodziewanie do domu naszego głównego bohatera, bo wzięła z kolei od jeszcze innej, od trzeciej księgowej jego adres, bo tak to by nie przyjechała do niego, bo nikt nie wie za bardzo, gdzie on mieszka. Ale no właśnie, chciała mu zrobić niespodziankę, bo tam mieli się już troszeczkę nawet ku sobie w sumie i skoro nie z Fioną, to może z tą mu wyjdzie. No i on nie chciał jej wpuścić, ale przypadkiem, no z biegiem sytuacji, tak nazwę, ona się dostaje do jego mieszkania i widzi. A tam nie jest kolorowo, bo to, że on jakoś sobie widzi całe to mieszkanie i całą swoją rzeczywistość, to jest jedna sprawa, ale ona już tak widzi, jak jest naprawdę, czyli Tam leżą, słuchajcie, jakieś pudełka z mięsem, tylko no to nie jest takie mięso normalne, zwykłe, poza tym to powinny być w lodówce, ale tam nie ma miejsca, bo tam są głowy, <laughs> w ogóle jedna stoi na stoliku, no syf, krew ogólnie, kiła i mogiła. Także bohaterka zderza się z dosyć brutalną rzeczywistością i to było intrygujące, bo byłem ciekaw, jak on ją potraktuje, co się wydarzy, jak akcja się potoczy. Generalnie nie chciał jej w sumie zrobić krzywdy, ale znowu niby niechcący zrobił, no i w sumie to kolejna głowa do kolekcji. Później przyjeżdża tam ta trzecia księgowa, która tej drugiej podała adres, no i tutaj już jest bardzo szybko cięcie montażowe, trzecia głowa w lodówce, po prostu już nie ma na to czasu, on już nie miał wyjścia, tak, jeżeli nie chce podpaść. Szczególnie też dlatego, że nasz główny bohater porywa swoją <laughs> panią psychiatrę, której przyszedł się pozwierzać i przyznał się jej do morderstw, no ale ona musiała zadzwonić na policję, to jest jasne, tylko on wtedy ją porywa, bo zauważył, że ta dzwoni. No i jak już wraca z nią do mieszkania, bo tutaj akurat jej jako jedynej w sumie z tych swoich ofiar potencjalnych przynajmniej nie skrzywdził, no to tak wparowuje policja na chatę, on tam jeszcze próbuje uciekać jakimś szczurokanałem, ale niechcący też kopnął taką rurkę z gazem, przez co mamy wyciek gazu, przez co po chwili po prostu jest jedno wielkie boom i rozpierducha, no i główny bohater ginie. I generalnie ja bym, o ile w ogóle w ten sposób widział to zakończenie, to na tym bym przynajmniej zakończył. Natomiast tutaj widzimy go jeszcze w takich ala zaświatach. Po prostu bohaterowie stoją na białym tle. Mówię bohaterowie, bo też inni, czyli te jego ofiary, ten pies i ten kot, bo niestety tutaj no skończyli źle przez ten wybuch. Pies to w ogóle wcześniej chyba wybiegł gdzieś tam na ulicę. Tak się mówi przynajmniej, że wtedy zginął. Już mniejsza o to. Sęk w tym, że mamy zbiór bohaterów i zwierzaków w zaświatach. Nie wiem czy w niebie, ale możliwe, bo Jezus się pojawia. I to nawet było całkiem, całkiem takie uroczo śmieszne, tylko już trochę nie pasowało do tej powagi, którą zbudowaliśmy wcześniej, bo te elementy czarnej komedii wydawało mi się w finale dosyć mocno zanikły, czy zniknęły nawet. I to nie do końca było potrzebne, oni tam wszyscy jeszcze na końcu śpiewają, tańczą, to w ogóle mi się nie podobało. Natomiast rozumiem ten zabieg. Zabieg reżyserki, który był celowy po to, żeby no właśnie rozbić trochę ten smutek, który mógł się wcześniej pojawiać, więc okej, aczkolwiek ja bym to zostawił w poważnym tonie, albo jakbym to robił, to może nie w takim aż cringe'u, bo mnie tam po prostu <laughs> troszkę wzdrygnęło na tej końcówce, natomiast to, że się Jezus pojawia, nawet śmieszne, tylko oni zrobili właśnie, nie wiem, czy to miał być niebo, czy to miał być czyściec, przecież ten bohater powinien trafić do piekła, bo robił złe rzeczy, tak, jeżeli jesteśmy w ogóle w tym koncepcie nieba piekła, a może jak jest chory, to mu wybaczone, nie wiem, ale to już chociaż zróbmy jakieś tło fajne, a nie wiecie, biały ekran postawili, tak, po prostu widescreen i oni tam dęszą i śpiewają, ojejku.
Goodbye, friend.
Goodbye, Mr. Whiskers.
Natomiast dodam jeszcze jedną rzecz. On nie zranił właśnie tej swojej pani psychiatry i ona jak już siedzi w karetce, to mimo że widać jest przerażona, straumatyzowana tym, co on zrobił, tym, że ją porwał, to i tak mówi, nie krzywdźcie go, on jest bardzo chory, trzeba mu pomóc. Więc widać, że miała empatię, miała serce, mimo że może też trochę zawiodła w tej całej pracy, bo jak on dawał znaki, że chyba nie do końca bierze te leki, to ona mogła zrobić więcej. Tam jest taki moment, że ona mówi, że powinna coś zrobić, a nie robi, bo umawia się z nim na to, że on będzie brał te leki. Tylko pewnie też nie zdawała sobie sprawy z tego, jak bardzo jest niepoczytalny, jak ich nie bierze, tak? A mówił też, że czasem bierze, no właśnie, tutaj różnie można na to spojrzeć, natomiast no widać, że nie chciała, by był skrzywdzony, bo mimo tych ofiar wiedziała, że to nie jest do końca jego wina, tak? Że to jest dziedziczna choroba, tylko on miał możliwość nad nią zapanować, a też tego nie zrobił, więc mógłby trafić do zakładu, pewnie by trafił, ale no ginie koniec końców. No w każdym razie naszego głównego bohatera policja nie skrzywdziła, on w sumie sam doprowadził do tego wybuchu. I już tak reasumując, no to jest to film, który wręcz z cukierkowych tonów, gdzie przynajmniej główny bohater tak widzi rzeczywistość, że jest fajnie kolorowo, no to również w jego innej perspektywie, ale tej samej rzeczywistości, no to po prostu spada czasami do momentów rozpaczy, smutku i po prostu samotności, które również tutaj obserwujemy, a co dopiero jak ktoś z boku na to spojrzy.
So you think I'm evil, Bosco?
I'm certain of it.
Jeżeli chodzi o moją ocenę, no to ja nie jestem fanem całości tego filmu. Uważam, że on ma genialne momenty, jak te właśnie punche kota na przykład. Uważam, że ma dobre momenty, jak pokazywanie różnych perspektyw i pokazania też, jak one są zakrzywione, niektóre z nich przynajmniej. Mimo iż ma do przedstawienia bardzo poważną chorobę i jakoś to robi, jakoś ją przedstawia, to jednak tam jest dużo więcej do pokazania. Szczególnie też wydaje mi się w tej relacji główny bohater, no ta pani psychiatra, w ogóle w kwestii rozwinięcia postaci, głębi samego w sobie bohatera, czy nawet tych drugoplanowych postaci, jest tam jeszcze miejsce i nawet dużo miejsca do rozwoju, a film trwa godzinę 50, więc troszeczkę by się dało to poszerzyć, tylko właśnie w to miejsce implementuje się czarną komedię i to też jest okej, ale jednak coś na tym traci, więc no jako całość uważam, że to jest taki sobie po prostu okej, niezły film i bez żadnych fajerwerków, a szczególnie jeszcze to zakończenie, które troszeczkę jednak psuje moim zdaniem, a no to jest ostatnie wrażenie, które jest bardzo ważne przy odbiorze czegokolwiek, tak, więc no nie do końca mi się podobało. Dlatego ode mnie jest to właśnie 6 na 10. Jeżeli mieliście okazję kiedykolwiek oglądać Głosy, czy też The Voices z 2014, no to dzielcie się w komentarzach, co wy o tym filmie sądzicie. Jeżeli nie, a naspoilerowałem, dajcie znać, czy mimo to nadrobicie, a może nie pamiętacie za wiele i chcecie sobie odświeżyć, to również dajcie znać. No i dziękuję tutaj jeszcze raz mojej wspierającej Ani za tę polecajkę. Dawaj znać, co sądzisz o tym filmie, bo jestem bardzo ciekaw, skoro mi go poleciłaś. Także liczę też na twój głos tutaj. Poczułem się teraz, <laughs> jakbym kandydował na prezydenta. Głosujcie na mnie, kochani, tak jest. <laughs> A kto dotrwał do końca, no to klasycznie zostawiajcie hashtag. Dzisiaj będzie głosy, kot, behemot, Lucyfer, szatan, pancze. Tu jest mnóstwo rzeczy.
Halucynacja, nie wiem, wybierajcie co chcecie, ale Behemoth i Lucyfer podobały mi się najbardziej, albo panczująca kicia też wspaniały to byłby hashtag. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę, dobrnąłem do końca tego materiału, a nagrywam to będąc chorym i to w piku, więc jak słyszycie po mnie, nie było łatwo, milion cięć w tym materiale niestety. Czasami po prostu głos tracę, ale jak to zmontuję, to będzie to jakoś brzmiało i wyglądało, mam nadzieję, tak więc w sumie już zmontowałem, bo właśnie jesteście na końcu materiału. Magia czasoprzestrzenna na YouTubie jak zawsze. Raz jeszcze dziękuję wam za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach, no i do zobaczenia.
Did you fuck the bitch?
I don't have to answer that.
And you'll never fuck her either because you disgust her.